Ej, weź tak wciągnij nos. <laughs> Czekaj, czekaj, dawaj, dawaj, razem, razem, razem.
Koala.
Razem. <laughs> Jak to wygląda w ogóle?
Parówki?
Parówki masz na twarzy i cię parzy.
Jeden zero, jeden zero, ha, wygrałam.
Ja, ja z kolegami wymyśliłem, jak, jak ten, z kolegami ten.
Jak ten z kolegami ten.
Tam jest Filip, czyli nasz, nasz kuzyn. Ma dziewięć lat. O nie, najgorszy wiek.
Mogę otworzyć już?
Ale to pod koniec otwieramy, nie ma tak łatwo. Najpierw ubrania, potem kalendarze.
Hmm.
Nagrywam to dwudziestego drugiego grudnia. Oczywiście vlogmasy pojawiają się z opóźnieniem, ale to już wiecie, bo mówiłam to wszystko na Instagramie i tak dalej. Zostały jeszcze trzy dni. No i co, dzisiaj będziemy otwierać okienko numer dwadzieścia dwa. No już zbliżamy się coraz bliżej do końca grudnia, ale dzisiaj przychodzimy tak z takim odcinkiem bardziej siedzeniowym. Co? Takim, że będziemy siedzieć i gadać i, i grać i mówić i śpiewać i wszystko robić.
Grać?
Tak. Więc przechodzimy z odcinkiem. Młodsza siostra kupuje mi ubrania!
Czyli bardzo wyczekujący odcinek.
Dokładnie, bardzo lubicie te odcinki na moim kanale, także w końcu przechodzimy właśnie z nim.
Najpierw zaczynamy od Bershki, mam najbliżej.
Weź.
Yy, I wiem, że lubisz spódnicze spodenki.
Spódnico spodenki.
Spódnicze spodenki. One są takie ładne, zobaczcie.
Ale ładne, ej no! Ej, w ogóle ja ich chyba widziałam w sklepie. Ostatnio ja nawet ich chyba na na jakimś odcinku mówiłam o nich, ale super są, tylko trochę pogniecione, ale są super!
Spódnicze spodenki.
Jaka cena?
No bo w torebce, no i jeszcze torebka się porwała w ogóle.
Wow, w ogóle na jakiej promocji? Z dziewięciu dych przecenione na pięć dych. Zarąbista kwota. Ale superanckie są. W sensie one są bardziej spodenkowe, popatrzcie, bo na przykład z tyłu wyglądają tak totalnie jak spodenki i z tyłu już to widać, ale z przodu wyglądają jak spódniczka, ale pewnie będą bardzo krótkie. Ale myślę, że fajnie można je sfitować z takimi długimi kozakami czarnymi. Do tego rajstopy i jakaś właśnie fajna bluzka, jakiś topik i będzie zarąbiście super.
Wszystkie prawie rzeczy, które kupiłam, to były na promocji i no.
Ktoś dzwoni. Tajemniczy wielbiciel.
Janek.
Daj, daj, daj. Janek, Paula się naćpała, teraz żyga. Jak wyjdzie z kibla, to do ciebie zadzwoni, okej? Ale do pizzerii poszła z kolegą.
Filip ma dziewięć lat.
Nie znasz.
Z Mariuszem poszła. Chodź, z Mariuszem poszła.
Z Mariuszem.
Nie znam żadnego Mariusza.
Kowalskim.
Z Mariuszem Kowalskim. Nie ma jej no. Mówię ci, że poszła z kolegą do pizzerii z Mariuszem Kowalskim. A ty jesteś Hello Kitty.
Dobra, kontynuujmy odcinek, bo coś trochę Filip chyba nam zepsuł ten odcinek chwilowo.
To było straszne.
Ale dobra, mamy tutaj ubranie, uwierzycie mi, ubranie, czajcie, to ubranie! Wow! Mamy takie body, proszę bardzo, super są, szczerze mi się mega podobają. I za sześćdziesiąt złotych?
Za sześćdziesiąt złotych. Prawie.
Ej no i przecenione z dziewięćdziesięciu, także mega, mega sztos cenka. Proszę bardzo. Mają fajny materiał, taki mega rozciągliwy i właśnie mają już takie na cyckach jakby. <laughs> Ale myślę, że może to fajnie, fajnie się prezentować. Może nawet bez stanika można to nosić, w sumie nie wiem. Przymierzymy i zobaczymy.
Mogę już ci pokazywać kolejną rzecz?
Możesz pokazać kolejną rzecz?
Wiem, że lubisz neonki, więc stwierdziłam, że kupię ci coś neonkowego.
Lubię. Uuu, Neonki, faktycznie. O, to jest taki topik, bardzo ładny, bardzo ładny, fajny kolor. Ja, jak wiecie, jestem wielką fanką neonów i jeżeli chodzi o kolor żółty i pomarańczowy, i zielony, i właśnie różowy. I w ogóle jaka cena z pięciu dych przeceny na dwadzieścia cztery złote, także sztos, pięćdziesiąt procent rabatu. Bardziej na lato, ale myślę, że, że będę sobie w niej chodzić ładnie, sobie bardzo ładnie chodzić, no.
Teraz przechodzimy do Zary. Z Zary mam chyba bodajże, że jedną rzecz. Tak, jedną rzecz. Nie wiem, czy to ci się spodoba, ale wiem, że nie lubisz y, skór, y, takich skórzanych rzeczy.
Skórzana kurtka, czy to jest stara ramoneska, czy jakoś tak?
Ale mamie się spodobało i mi się też się szczerze spodobało, więc stwierdziłam, że to kupię, ale jak ci się nie będzie podobać, to oddamy.
O Jezu, czy to jest ramoneska? Ja powiem szczerze, że serio, ramoneski są mega modne, ale ja jakoś nie przepadam za tego typu kurtkami. O, ale to nie jest na suwak, tylko jest na guziki. To w sumie nawet spoko wygląda. No nie wiem, ja tak jak mówię, nie jestem przekonana do tego typu kurtek. Jakoś nie lubię siebie w tych kurtkach i nie czuję się dobrze w tego typu ubraniach. Ale no nie wiem, przymierzymy, zobaczymy w ogóle jaka cena tego. Bezcenny. Pamiętasz, ile to kosztowało?
Nie, nie pamiętam, totalnie nie pamiętam.
Ale na promocji było, czy nie?
Tak, było chyba na promocji.
No to chociaż taki plus, że było na promocji. Czekajcie, podwyższę was trochę, bo...
W ogóle, ale wiesz, że to jest z Bershki.
Jak z Bershki. Ty po co tu miałaś w torebce z Zary? <laughs> No po co? Po co wziąłeś specjalnie torebkę z Zary, żeby wsadzić tą kurtkę, skoro to jest z Bershki?
No bo w tą to się podawi.
<laughs> Dobra, kolejna rzecz.
Mm, mam dwie piżamki.
Dwie piżamki.
Piżamki z mosquito.
Mosquito. Okej, to jest piżamka, ale w ogóle jaki śliczny kolor, patrzcie! Taka różowa, lekko fioletowa.
Mi się na przykład mega podoba.
Jeszcze jest milutka, zamszowa, super jest!
Mi się mega podoba, szczególnie te spodenki mi się podobają.
Ja, te spodenki wyglądają jak taka spódniczka trochę, patrzcie. Ach, ale zarąbiste są. A pamiętasz ceny czy nie?
No...
Obstawiam, że sto coś złotych. I tu mamy...
Nie, nie do końca pamiętam, ale coś pewnie takiego.
Wydaje mi się, że ta bluzka niekoniecznie musi być do piżamy, tylko trzeba ją fajnie sfitować i myślę, że nawet do normalnej stylizacji można ją ubrać. Ja w ogóle mam niedobór piżam, ja po prostu śpię w majtach i w bluzce, serio, to jest mój, moja stylizacja do spania.
Tak, dokładnie.
No, no to tak, o, tutaj kolejna. Jezu, jak już szybko to pokazujemy, patrz, dopiero minęło tego klipu pięć minut nagrania, a już tak szybko.
Kolejna.
Ale mamy jeszcze kalendarze adwentowe do otworzenia, mamy tych kalendarzy chyba z dziesięć albo nawet jedenaście, także spokojnie, nie będzie wam mało.
Jeszcze...
No, piżama.
Tak, piżama.
Tu mamy tym razem coś na długi rękaw, a raczej nie, bluzka jest na krótki rękaw. O, patrzcie jaka ładna.
Mi się to kojarzy z piżamą, no ale nie wiem, też możesz, tę bluzkę możesz nosić normalnie.
I jak coś, to, to wszystko ma chyba rozmiar S. Zamawiasz S-ki same?
Chyba tak.
No, no to S-ki. O, o malutki pimpulki, jejku,
O! Na przykład rozmiar ma...
malutki, malutki, tak? Pięknie wyglądasz, pięknie.
Paula! Ty mnie pocałowałaś, pocałowałaś mnie, a masz pomadkę.
Błyszczyk, no. No dobra, ale kontynuując, mamy tutaj górę, taką bluzeczkę. Wydaje mi się, że tak jak mówię, to nawet nie musi być jako piżama koniecznie, tylko też nawet może być jako takie zwykłe ubranie, tak szczerze.
No, właśnie też tak powiedziałam.
Te spodnie, ej, zarąbiste, one są takie szerokie.
No, mega są.
Są super. I brakuje mi słów, ale już jest dość późno i my z Martą tak nagrywamy już tak, żeby nagrać, co nie?
Tak jak kiedyś, tak jak kiedyś o, słuchaliśmy radia z tatą i tam był jakiś pan i on tak Bo ja wygrał ileś tam pieniędzy i tak mówił, masakra super, masakra super.
No dobra, ale spodnie są superanckie i nie wiem właśnie, czy pokażę wam na koniec stylization, czy tutaj z boku, ale prawdopodobnie tutaj z boku będzie, bo chyba fajnie się to ogląda, gdy od razu możecie zobaczyć ubranie, bo jak wcześniej nagrywałam te odcinki właśnie z Martyną z tym kupowaniem ubrań, to właśnie było tak, że pokazałaśmy najpierw ubrania, a potem na samym końcu były takie stylizacje, a teraz myślę, że zrobię właśnie coś takiego, że po boku wam się wyświetlą te stylówki, bo chyba tak się fajnie ogląda. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jak bardziej wolicie i czy w ogóle chcecie jeszcze odcinki z tej serii, bo ja osobiście uwielbiam je nagrywać.
Dobra.
I z mojej perspektywy, jak ja tobie kupuję, i z twojej perspektywy, perspektywy jak ty mi.
Mogę już dodać kolejną rzecz?
Tylko szkoda, że ja akurat teraz mam okres, więc tak średnio z białym kolorem do na noc, no ale mimo wszystko na, na co dzień tak ogólnie to myślę, że będzie spoko.
To ja, to jest takie trochę babciowe, ale mega fajne.
Dobra, zagadam się. Babciowe, ale mega fajne. Jezu, to jest jakiś sweterek. Jezu, jakie to ogromne jest! To nie ma rozmiaru, to jest pewnie unisize, uniwersalne.
<laughs> No pokaż to może do widzów, a nie rozciąga się.
<laughs> Nie ma jak pokazać, bo to jest czarne. Ale to jest taki dziadkowy trochę sweterek, to jest ogromne.
Nie, nie. Ale to jest wygodne. Jak mama patrzyła, to zauważyła i powiedziała, że mega wygodne.
Materiał faktycznie jest bardzo miękki i widać, że to jest wykonane dobrze i to jest taki porządny sweter, ale no nie wiem, czy to jest mój krój. Nawet go nie widziałam na stronie, ci powiem, więc jestem w szoku, że takie coś w ogóle znalazłaś na Moskito. No.
O fu.
Ej, co ze swetrem? Jestem go w sumie ciekawa, bo on może wyglądać super, ale też może wyglądać średnio.
Dalej, kolejna.
No nie wiem, co to jest?
No zobacz.
Sutanna. Taka sukienka. Ja już chyba ją widziałam na stronie, ci powiem, ale ją tak ominęłam, ale tutaj tak widzę i wygląda bardzo ładnie, no.
Bardzo ładna jest.
Ja bardziej właśnie wolę takie, no jak widzicie, dopasowane sukienki, dopasowane ubrania. Teraz mi się trochę schudło, więc wiecie, fajnie jest podkreślić swoją figurę, gdy się czuję dobrze ze swoim ciałem. Wiecie, o co chodzi. No to jest bardziej luźniejsze, ale mimo wszystko wygląda ciekawie. Takiej sukienki w swojej kolekcji nie mam, także zawsze coś nowego, a nowych rzeczy trzeba próbować, pamiętajmy o tym.
Kolejną rzecz. Kolejną rzecz.
Dobra. Uuu, czy to jest dresik? Mmm, no Moskito są genialne dresy, ogólnie oni w sumie tak robią najlepsze chyba takie dresy, jeżeli chodzi o sklepy z dresami.
Mm-hmm.
No serio, musicie sobie przetestować, ja mam sporo dresów od nich i chyba to jest ten sam dres z tej samej serii, co ja już mam. Mam taki sam, tylko że beżowy.
Ten na przykład mega podoba. I ładnie do twoich włosów będzie wyglądał.
Do moich włosów, myślisz? Materiał to taki granatowy zamsz. Rozmiar S, ja mam chyba ten beżowy w rozmiarze M i faktycznie jest troszkę luźniejszy. Ten myślę, że będzie bardziej dopasowany, ale właśnie Moskito tworzą takie dresy bardziej slim, że to nie są takie oversize'owe, tylko faktycznie takie bardziej dopasowane, ale to wygląda super, są też rozciągliwe, więc to nie znaczy, że jak są dopasowane, to są niewygodne, bo wygodne to są i tego nie można im odmówić.
No. Akurat teraz jest właśnie ta kwarantanna, siedzimy w domu i tyle to będziesz miała idealnie.
Na kwarantannę taką, no i będę sobie siedziała w domu w takim fajnym dresiku, będzie mi tak mięciutko, jeszcze te piżamki.
No.
Właśnie w ogóle dzisiaj mamy taki odcinek, w którym głównie są takie wygodne rzeczy, właśnie nie ma takich fashion i tak dalej, tylko ma takie bardziej wygodne po domu i to jest w sumie spoko, bo takie ubrania też się przydają.
No, to w zasadzie tyle.
A, to, te, to tyle, no to teraz otwieramy kalendarze adwentowe.
No tak, dokładnie.
Już na początku filmu podzieliłyśmy się z Martą, ja tutaj mam pięć kalendarzy.
Ja mam sześć.
Ty masz sześć, ja mam pięć. No dobra, no to otwieraj.
Ja mam skin the
Pamiętaj, dwadzieścia dwa.
I co mamy?
Kinder Mini.
No taką klasyczną.
<laughs> Jak takie vlogerki.
Cholero jasne, no o, pa jak się posłuchało, bardzo ładnie. Ładnie, pięknie, elegancko. Mamy dwadzieścia dwa w Nyxowskim i tu będzie cień, zgaduję, bo taki kształt. I zgadłam i w ogóle kolor znowu bardzo podobny do tego, który był ostatnio, czyli złoty. Tak wygląda i tak wygląda na swatchu. Aczkolwiek tutaj nie widać tego koloru, ale na żywo widać bardziej. Teraz otwieraj kolejny kalendarz, który chcesz? Co to było?
<laughs> Ale nie wiem, to jest taki gościu, taki stary dziadek i tam on tak pił taki sok pomarańczowy, takie
Ja pierdzielę. Dobra, dawaj.
z Yves Rocher.
Czyli z kosmetykami. Jak będzie coś fajnego, to możesz sobie wziąć. Może będzie coś z pielęgnacji, to wtedy będziesz mogła sobie, sobie wziąć jakiś krem czy coś. Chociaż ty i tak tego nie używasz.
No chyba właśnie z pielęgnacji.
Tu mamy chyba jakiś balsam do włosów, ale szczerze nie wiem. Ła! Wyleciało mi! Daj mi włosa.
Nie, po co?
No bo to jest balsam, będziesz miała wygładzone.
Tu jest włos jakiś.
No to jest chyba do włosów, nie?
Co na tego włosa masz?
Może będę miała milutkie? Fajnie, ja bardzo lubię w ogóle kosmetyki do włosów, o ile to jest w ogóle do włosów, tak jak mówię. Tak wygląda. Fajnie, w ogóle duże opakowanie, trzydzieści mililitrów, w sensie jak na Yves Rocher, co nie? Bo z Yves Rocher wcześniej były takie małe bardziej. Teraz biżuteria i tu mamy dwadzieścia dwa mega mini. Może znowu będzie pierścionek.
Ale malusie!
Ostatnio dwadzieścia jeden też było takie mini i był pierścionek, a ja no pierścionki najbardziej chyba lubię, jak zresztą widać po mnie, bo kocham pierścionki.
Pierścionek, bo widziałam.
Pierścionek! Ej, zarobiście, zobaczymy jaki.
A ja chcę go!
Patrz, jaki śliczny!
Daj mi go.
Patrzcie, jaki śliczny. Naprawdę jest mega uroczy, z takim reniferkiem, ale że obiecałam ci, że dzisiaj rzeczy z kalendarza bierzesz ty, jeżeli coś ci się spodoba, no to możesz sobie wziąć ten pierścionek. Zwłaszcza, że ty nie masz żadnego pierścionka. No więc możesz wziąć, pozwalam ci, ale bardzo ładny się trafił, także zazdro. Dobra, na razie odłóż i teraz ty otwieraj kalendarz.
Malutki jest bardzo.
Tutaj.
Biały, biały. Ja chcę. Co to jest?
Pomarańczowym. Od razu testujemy. Otwieraj. Trzy, cztery. Brzoskwinia.
Ale dobre.
Mhm.
Mega dobre.
Dobra, takie słodkie. Te smaki, które są owocowe, zawsze są najlepsze, a te, które na przykład są właśnie typu kokos, popcorn, są takie średnie. Bynajmniej według mnie. Teraz otwieramy może Rituals. dwadzieścia dwa jest tu i w ogóle patrzcie, jakie to okienko jest ogromne, serio. Jest chyba największe z całego tego kalendarza, tak mi się wydaje, albo jedno z większych. Mm, jakiś kremik albo balsamik. Happy Buddha, tak się nazywa. I mamy tu shower scrub. Fajnie, taki scrub, peeling do ciała. To jest zawsze spoko sprawa. Uwielbiam ogólnie różnego rodzaju peelingi. O, śliczny zapach, taki pomarańczowy. Otwieraj.
Ta, ten taki z Sephory. Ale A S M R. Ice Cream Mide Costrumenings Cream.
Pięknie czytasz. Tutaj mamy po prostu taką miniaturkę kremu nawilżającego. Dobra, otwieramy herbatkowe i kawowe, dawaj. Naraz, od razu. Na górze masz tu.
Gdzie tu jest? Trzy, cztery.
Amaretto ja mam tutaj.
Mleczna droga.
Uuu, twoje może być dobre. Amaretto, proszę bardzo. <laughs> Pokaż, z czym to mamy. Ta mi się wydaje, że jest taka trochę zimowa, bo tu mamy cynamon, goździki, zielona herbata, skórka pomarańczy.
A tu nie ma mlecznej drogi.
I jeszcze nam zostało po jednym kalendarzu.
Teraz, no.
To ja mogę teraz otworzyć swoje. I mamy z Yankee Candle, ze względu też, że mamy dwudziesty drugi, czyli parzyste okienko, otwieramy jedenaście. No bo jakby otwieramy go co dwa dni, bo ma tylko dwanaście okienek. Jedenasteczka, proszę bardzo. I mamy białą świeczuszkę taką małą. Ładnie pachnie. Ten zapach już był w większej wersji, w takim stamplerze jakby.
Teraz Mixit.
Co to jest?
Uuu, jakiś batonik.
Ale tutaj są jakieś naklejki.
Pokaż.
Magnesy są.
O kurde.
O kurde, ale fajnie.
Ej, ale śmieszny. To będzie przepyszny smak. Tu mamy miksitkę, która jest proteinowa i jest o smaku słonego karmelu, czajcie to.
Paula, a my nie, my nie, otworzy, a nie otworzyłyśmy przez przypadek dwudziestki czwartej, bo to chyba w dwudziestej czwartej powinno być.
Właśnie też tak mi się wydaje, bo to są takie rzeczy dodatkowe, no nie?
No.
Ja na dwadzieścia dwa otworzyłyśmy. Nie wiem, ale trafiły się takie magnesiki. No są urocze i w sumie fajne, ale nie wiem, czy powinno się to trafić.
Bo chyba dwudziestego drugiego nie ma żadnej. No pokazuj, co się trafiło.
Magnesy.
<laughs> Takie, takie fajne.
No, takie o.
Takie.
Jakby my na co dzień jesteśmy głupie, ale czasami mamy napady głupawki.
<laughs> Głupawki.
Tak. Nie wiem, dlaczego aż tak dużo się tego trafiło. Mówiliście mi, że co jakieś okienka mają się trafiać magnesy. Mi się wydaje, że ten kalendarz możliwe, że jak został mi przywieziony, to był w tej pozycji. I po prostu wszystkie te magnesy z tych okienek pospadały na sam dół.
I pewnie w dwudziestej trójce i dwudziestej czwartej też tak będzie.
Być, być może też tak będzie, że tam będą jakieś magnesy, bo po prostu wszystko pewnie pospadało i się posuwało. Dlatego nam się trafiło aż trzy w jednym okienku.
Jest coś do zjedzenia jeszcze?
<laughs> To tylko jedzenie. Widzowie, kocham was.
Pa!
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i buziaki. Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa! No i zrób coś głupiego, bo nie chcę być na idiotkę.
Pa!
Idziemy!
Bajo!
Pa!